Siemanko moi mili, z tej strony Kermitus.pl, a to będzie pierwszy odcinek, taki pierwszy nasz poradnik, w którym opowiem wam o różnych modach. W tym poradniku będzie to mod Equivalent Exchange 2. Teraz pokażę wam wszystkie rzeczy, które są dodane do niego. Proszę, tutaj nasz świat jest taki. O, tutaj mamy różne energy condensery, TNT, dzięki którym jak wybuchną, to od razu wszystko, cały obszar, który został zniszczony przez te TNT, od razu do nas przychodzi. O, mam tutaj też Energy Condenser, Alchemical Chest i pokażę wam zaraz coś z tym. To się wyrzuci na razie. Proszę, tutaj są też pochodnie nowe. Co tu jeszcze mamy? Poczekajcie. O! Kamień filozoficzny, Destruction Catalyzer, tutaj różne pierścienie, amulety, wszystko, o, zegarek. Tutaj są różne, tutaj jest węgiel alchemika, taki alchemiczny węgiel. Dzięki temu można zrobić czarną materię, dzięki temu potrzebny jest też kamień filozoficzny, czarna materia, a też wam coś z nim pokażę potem. Tutaj Covalent Dust, dzięki którym możemy odnawiać nasze itemki. Tutaj mamy narzędzia z czarnej materii, zbroję z czarnej materii, talizman naprawy, który jak wsadzimy go do skrzyni z różnymi naszymi itemkami drewnianymi, kamiennymi, żelaznymi, diamentowymi, to nam cały czas będzie je naprawiać i zawsze będą pełne. Tutaj mamy również czerwoną materię, itemki z czerwonej materii, o, tutaj Alternative Fuel, o, zbroja z czerwonej materii, pierścienie, tutaj różdżki jakieś, budki też są. No i tutaj jeszcze inne takie pierścienie. Czekajcie, jeszcze redstone muszę wziąć, bo redstone jest bardzo potrzebny do Destruction Catalyzera, bo inaczej nie będzie działać. Dobra, tak. I proszę, czekajcie, sobie tylko to naładuję na V. I patrzcie, o. I taką to dziurę wielką robi. Robi też mniejsze, jak nie jest naładowane. O, proszę. A te czarne kulki, co widzicie, to są wszystkie itemy, które tutaj były. O, na przykład żelazo sobie, o. I mamy taki bardzo długi tunel. Jak widzicie, redstone nam cały zszedł. Teraz już nie możemy tego robić.
Jeszcze kamień filozoficzny też możemy naładować i na przykład kamień możemy zmienić na cobblestone. Potem możemy na dirta, a z dirta piasek. Potem możemy znowu tak sobie przemieniać, tak się bawić. A jak przytrzymamy shift, to z kamienia robimy dirta. Tutaj też tak możemy i tu, i tu. Jeszcze nigdy nie patrzyłem, co się stanie, jak w żwir się walnie. O, sandstone. A z shiftem? Znowu gravel, sandstone i teraz gravel. O, proszę, z gravela robi się sandstone. O, z drzewa możemy zamieniać kolory, jakie chcemy, białe, czarne, jakie chcemy. Oprócz dżunglowych chyba, nie wiem, zobaczymy. No, wszystkie oprócz dżunglowych możemy robić. Zobaczymy, może o, lód się chyba da też zamienić. Nie, lodu nie da się. Ale możemy tu zamienić pias, zamienić dirt. O, a teraz wam pokażę Alchemical Chest. Nie to. O, Alchemical Chest. Taka wielka skrzynia, gdzie możemy dużo rzeczy zmieścić, które nam są na razie niepotrzebne. Proszę, to sobie tutaj wsadzimy. O, to jeszcze. A teraz to. To jest Energy Condenser. Bardzo przydatny w tej grze. To jest taki jakby duplikator. Patrzcie, możemy tutaj położyć taki piecyk. Wsadzimy tutaj czarną materię i proszę, mamy tyle energii. A tutaj możemy... Ups, przepraszam was. Tutaj możemy wsadzić na przykład o jeden cobblestone. O i patrzcie, i nam się duplikuje ciągle. Tak przez cały czas. Możemy też krzemień tutaj wsadzić. Wszystko po prostu. Ale tego chyba nie zduplikujemy. Nie. Tego też nie. O, dirt też możemy duplikować. Możemy też czarną materię duplikować, ale to długi proces jest. Czekajcie, może wam pokażę. Czekajcie, wezmę sobie tego trochę. I dużo czarnej materii, żeby to zasilić. Albo mam lepszy pomysł. Weźmiemy sobie to. Takich 64, bo to dużo energii dodaje. O, czekajcie, czarną materię. O, jedną czarną materię weźmiemy. I tak, tutaj wsadzimy te wszystkie piecyki. I proszę, tyle energii mamy z jednego piecyka. Teraz czekajcie, tutaj jeszcze powsadzamy na bokach te piecyki. I stąd weźmiemy tak, raz, dwa. I tutaj też powsadzamy. Tak, proszę, i tu. I teraz dużo energii nam będzie się ładować. I teraz czarną materię damy. Ona może też pochłaniać energię z tych rzeczy, które tutaj są, które się nam zduplikowały. Ze wszystkiego będzie pochłaniać energię.
Wiecie co, ja zrobię cięcie, albo nie, dobra. To widzicie, to jest bardzo długi proces, to musi dojść aż dotąd, ten pasek zielony, potem się od nowa robi. No, to chyba wyjaśniłem wam wszystko o tym modzie. No, jakbyście chcieli zobaczyć, jak trzeba go zainstalować, to zapraszam na kanał mojego przyjaciela pod nickiem Axon982. No to tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No to do zobaczenia i oglądajcie oczywiście Axona. No to cześć, do zobaczenia. Pa!